Cześć, witajcie! Dzisiaj postanowiłem zagrać najtrudniejszy challenge od widzów, od subskrybentów, więc w komentarzach napiszcie wasze pomysły na wyzwania w Brawl Stars i dzisiaj zagramy Dynamike Challenge bez poruszania się. No, powiem wam, że może być ciekawie. Zagrajmy to w parze i zobaczymy. Mam nadzieję, że mi pójdzie dobrze, czyli nie może się poruszać Dynamike'iem, więc challenge dość trudny. Uwaga, lecimy. Z tego co wiem, będę musiał rzucać pod siebie dynamity, żeby się jakoś przesuwać, tak? Jeżeli mnie pamięć nie myli, prawda? Tu jakoś tak muszę jakoś rzucić tego dynamitka. Ty, czemu ja nie mogę skakać? Ty, Dynamike nie może skakać tu? Ty, czekaj. Jak ja tu mam to rzucić? No co jest? Ty, jak ja mam rzucić tego? Czemu nie mogę skakać? Ty, nie mam takiej umiejętności, czy co? Żeby zrobić ten challenge, ja muszę po prostu wykupić tego Dynaskok. Dynamike na fali eksplozji swoich materiałów wybuchowych może podskakiwać. Okej, czyli to muszę, słuchajcie, dokupić. No drogie to jest, ale no robimy ten challenge. Ja chcę zrobić ten challenge i zobaczymy, jak mi pójdzie. No, do dwóch razy sztuka, jak to się mówi. Teraz chyba będę skakał, ale to będzie mega trudne. Trzymajcie to, bo noob tostowy robi ten challenge. To jest chyba jeden z trudniejszych challenge'y. Tym bardziej, że postacie tutaj, przeciwnicy są mega mocni. No co jest? Czemu nie mogę tym skakać? Co jest? No patrzcie, ty, powinienem skakać teraz. A dobra, jest. Dobra, teraz mam nadzieję, że to pokonam ich. Ty, nie w tą stronę, panie. O kurka. Dawaj tu. No niestety, nie miałem co zrobić już. Mam nadzieję, że ten mnie wykeruje. No i dawaj, dawaj, panie. Dawaj, dawaj, jesteś w stanie to zrobić. Dawaj, nie! Jezu, jakie to jest trudne. O kurde, minus 5 punktów. Dobra, damy jeszcze raz. No muszę się nauczyć. Ja nie wiem, jak to, słuchajcie, rzucać te dynamity tak szybko. Ale damy radę. Chyba. Dobra, lecimy dalej. Uwaga. Ty, a ty możesz mi pomóc tu, kolego? Dobra, rzucamy. Kurka, już ci pomogę, czekaj. Gdzie jest ten nasz ziomek? Czekaj, idę do ciebie. Idę do ciebie.
Kurde, ten tam się bije. No, jesteś po trzasku, chłopie. Musisz uważać. Dawaj, dawaj, obronisz się. Wierzę w ciebie. Uciekaj, uciekaj. O kurde, ja tu już nie mam siły. Nie mam jak, słuchaj. Nie miałem jak już, kolego. To było ciężkie. Nie, to jest, słuchajcie, najtrudniejszy challenge, jaki grałem. <laughs> Dajcie coś prostego. Jak macie jakieś pomysły na wyzwania Brawl Stars, to robimy to. Tylko to jest mega trudne. Jasny gwint. Tak się poruszać. Ja nie wiem. No patrzcie, nie, co jest? Poczekaj, czekaj. Najgorsze to są ci ludzie, co na mnie trafią, bo nie jestem w stanie im pomóc, nie? Dobra, skaczemy tam. Gościu chyba wie już, co się święci, nie? Idę do ciebie. Kurde, no, to jest ciężkie. Czy ja mogę tu przeskoczyć w ogóle? O, mogę. Dobra, idę tu. Czekaj, bo tu siedzi w tych krzaczorach, gościu. No to ładnie. Ciężko to było, ciężko. Dobra, oni nie wiedzą, że on jest w tych krzakach. Możesz się tam kryć. Poczekaj, aż bije. O Jezu, panie, co ty to robisz? Elmaster. No to jest dwóch prosów normalnie. Ty, nie mogę tam ty, bo mnie ten dym zabije. Ty, nie mogę rzucić. Nie! Dym mnie zabije. <laughs> No nie mogę, no. Ja cię gwiżdżę. Jasny gwint, co za challenge, normalnie. Dawać mi jakieś prostsze wyzwania. Na przykład jak włączyć grę. To jest moje największe wyzwanie. Dobra, lecimy z kolejnym. Wyzwanie, czyli bez chodzenia Dynamike'iem. No to jest najgorsze, że... Chyba że ja nie muszę tak do końca.
No dobra, udało mi się kogoś pokonać, ale no... Jasny gwint, to będzie najszybsze skalowanie. <laughs> Przepraszam tych ludzi, co trafiają na mnie, no ale co mam zrobić, no. Challenge to challenge, wyzwanie to wyzwanie. Jeszcze wiecie, Dynamike mój ma taką rangę, że ja nie jestem w stanie tak konkurować z tymi ludźmi. Dobra, przynajmniej ogarnąłem. Dobra, jakoś to wyszło, nie? No kurtka, no. No ale przynajmniej ten Sandy się nafidował. Dzięki temu. Ty już wielka... Ty nie mówcie, że my to wygramy. <laughs> Ale będą jazzy, jak my to wygramy, serio. <laughs> Ale tam pokonałem kogoś tym Dynamike'iem, słuchajcie. To nie jest tak, że ja nic tam nie gram tą postacią. Ty czekaj, kolego, ja ci tu pomogę. No, czemu nie mogę tam podskoczyć? Halo. No kurde, no. Wygraliśmy to, ty. <laughs> Nie wierzę. Nie wierzę, że ja wygrałem ten challenge. To jest coś niesamowitego, słuchajcie. Dobra, zagrajmy jeszcze raz. Sandy, lepiej ze mną nie graj. Dobrze ci radzę. <laughs> Tak myślałem. No nic, jeszcze musimy dniowe misje zrobić. Ale challenge całkiem ciekawy. Ciekawy. Dawajcie pomysły na wyzwania. Ale ten jest mega trudny. Słuchajcie, to jest mega trudny challenge. Sami sobie go zróbcie i zobaczycie, jak to trudno się gra. Czekaj, już idę do ciebie, ziomku. Już tam idę, już tam troszkę. Troszkę już ten, przynajmniej. O, już wiem, jak się szybciej poruszać, zobaczcie. Po prostu nie będę czekał. Patrzcie, cyk. No ty czemu mi nie pomogłeś? No, kurka, byśmy ich tutaj pykli. Dobra, uciekaj sobie tam. Aj. No przecież wiadomo, że przez beczkę nie zaatakujesz. Aj, aj, aj. No nic, słuchajcie, challenge był jaki był. Pograne. Także nie jest źle.